Mieliśmy sytuację e, związaną z ostatnim wpisem, nieprzyjemnym oczywiście dla, dla firmy BitBay, czyli e, oskarżeniem kradzieży czy też e, oszustwa w kwocie stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Głównie o co nam chodziło, to było źródło pochodzenia, źródło pochodzenia pieniędzy, tak? No po prostu klient ujawnił nam, na jakiej podstawie, z jakiego tytułu została dokonana wpłata. Mieliśmy wiele wątpliwości, została dokonana wideo konferencja, która była, krótko mówiąc, tak zła, że dział bezpieczeństwa absolutnie nie, nie doprowadził do tego, aby środki zostały wypłacone z giełdy. Dlatego też podjąłem takie działanie, aby spotkać się z tym użytkownikiem. Spotkanie zostało zorganizowane przeze mnie. Jak Państwo wiecie, nie jestem już prezesem. Zostało zorganizowane ze względu na to, że zostałem wywołany na wykopie. Zostałem nazwany oszustem i złodziejem, dlatego też to spotkanie zorganizowałem dzisiaj ja razem z osobami odpowiedzialnymi za poszczególne działy, czyli dział prawny oraz dział bezpieczeństwa K Y C A M L. Te spotkanie miało na celu tak naprawdę pokazanie i udowodnienie mi tego, że sytuacja zablokowania konta tego użytkownika była stuprocentowo zasadna i w pełni związana z naszym regulaminem i dostosowana do naszego regulaminu. Doszło do tej wizyty, był oczywiście użytkownik oraz jego pełnomocnik, mecenas. No i oczywiście celem tej, tej, tej naszej wizyty było odpowiedzenie na poszczególne pytania dyrektora A M L-u, który również uczestniczył w tym spotkaniu. Po to chcieliśmy zadać te pytania, po to chcieliśmy otrzymać te informacje, aby te konto odblokować. Celem naszego spotkania absolutnie nie było zatrzymanie tych środków. Celem było wyjaśnienie. Mamy procedury, jesteśmy pod restrykcją maltańską, musimy trzymać się procedur A M L-owych. Problem polega na tym, że klient nie potrafi odpowiedzieć dosłownie na żadne pytanie, które jest zadane. Oprócz tego, że ma dowód osobisty i jakiś proof of address i zrobił selfie. Tyle. To jest jakby całość w tym temacie. Nie ma możliwości, żebyśmy po prostu dokonali wypłaty tego usera. Cała rozmowa wyglądała y, bardziej od strony rozmowy z, między mną a mecenasem y, naszego usera. Nasz user w sumie wypowiedział dwa zdania. Jedno zdanie, że prosi o to, aby środki zostały wypłacone. To jest jego jedyne zdanie w ciągu dwugodzinnego naszego spotkania. Więc jakby domniemania działu A M L-owego uważam dzisiaj za słuszne. Człowiek, który się dzisiaj stawił, jest człowiekiem z mojego punktu widzenia osobą, która totalnie nie ma pojęcia, co to są kryptowaluty, jak wygląda giełda, jak się rejestrował. Tak naprawdę wiele, wiele takich ciekawych kwestii, które udało mi się zadać oczywiście do naszego usera, bo tak możemy mówić. Na te pytania odpowiadał wszystko mecenas niż nasz user. Udało mi się Jedno pytanie zadać, chodziło dotyczące rachunków bankowych, na które klient odpowiedział negatywnie, co oznacza, że totalnie nie miał pojęcia, do jakiego banku na przykład została dokonana wypłata. To jest ogromne domniemannie tego, że użytkownik, który został u nas zweryfikowany, nie był użytkownikiem, który wypłacał te środki. Więc podstawa A M L-owa o bloko-, zablokowaniu konta była, z mojej, uważam, słuszna i uważam, że dyrektor działu podjął bardzo dobrą decyzję. Szkoda, bo nie dało się tak naprawdę nic więcej wyciągnąć. Mieliśmy do zadania osiemnaście pytań. Tych osiemnastu pytań nie udało nam się zadać, ponieważ mecenas wielokrotnie jakby schodził na drugi plan, nie chciał rozmawiać o tych pytaniach, nie chciał, aby te pytania zostały, aby na te pytania odbyła zrobiona odpowiedź. W ostatnich dziesięciu minutach zostało zadane te pytania. Na te pytania oczywiście nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Decyzją dalszą jest, żeby to konto zostało zablokowane. Oczywiście podjęliśmy stosowne kwestie dotyczące dalszych procedur, dotyczących blokady tego konta, tak? Ja oczywiście nie mogę wszystkiego ujawniać, jak i, i, i tutaj Tobie, a jak i Państwu, no nie możemy ze względu na pewne tajemnice, czy też tajemnice śledztwa, które są prowadzone, nie możemy ujawniać jakby dalszych kwestii. Ja tylko chciałem nadmienić, że właśnie takie otóż sytuacje powodują y, później bardzo duży problem w świecie kryptowalut i uważam, że każde giełdy powinny w taki sposób pracować jak my, mieć taką y, prewencję, jaką my mamy, po to, aby nie dochodziło do prania brudnych pieniędzy. Dzisiaj, kiedy rynek jest regulowany, naprawdę niepotrzebne są e, takie sytuacje, jakie dzisiaj były. Musicie Państwo wziąć pod uwagę, że e, ten proces weryfikacji, te K Y C, ten A M L, on musiał zostać wdrożony, on zostanie wdrożony we wszystkich giełdach na świecie. I to się dzieje. To się dzieje w Krakenie, to się dzieje w Coinbase, to się dzieje na Bitstampie, to się dzieje wszędzie, również i u nas. Pamiętajmy o tym, że w tym roku mamy otrzymać licencję, więc tym bardziej takie właśnie sytuacje nie mogą e, stać się w naszej firmie. My musimy pilnować tych pieniędzy, ponieważ po pierwsze to zaważa na całej, na, całe, na całej branży kryptowalut, ponieważ jeżeli hakerzy, przestępcy będą przepuszczali i prali pieniądze przez giełdy, to instytucje po prostu nie pozwolą na rozwój tej branży. I nie jest to moja tylko wypowiedź, to jest to wypowiedź już wielu właścicieli giełd, że właśnie o takie przeciwdziałanie praniu brudnych pieniędzy walczymy. Mamy na to ustawy, był tu zarzut, że oczywiście nie jesteśmy instytucją finansową, zgadza się, ale proszę pamiętać, że już rok temu do ustawy A M L-owej słowo kryptowaluty zostały dodane. Musi Państwo zrozumieć, że my jesteśmy już instytucją zobowiązaną. Ta ustawa nas do pewnych rzeczy zobowiązuje. Wypłacenie takich środków może spowodować bardzo duże niebezpieczeństwo dla wszystkich innych użytkowników. Dlatego też nie możemy dopuszczać do takich sytuacji. I takich sytuacji na pewno nie dopuścimy.
Pojawiły się, powiedzmy, plotki sugerujące, że BitBay może być niewypłacalny.
Znaczy, ja tutaj szczerze to samo właśnie, ten sam zarzut zrobił pan mecenas. Ja tylko nadmieniłem sytuację, że oprócz tego usera, A bądźmy szczerzy, dzisiaj BitBay, jeżeli chodzi o Polskę, jest największy. Codziennie są wrobione wypłaty i wpłaty w wielomilionowych kwotach i jak na razie nie otrzymałem informacji, żeby jakikolwiek inny user miał jakiekolwiek środki zablokowane.